Cześć, witajcie na moim kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj, jak widzicie, już mamy normalny ekran. Tutaj w ogóle mamy Rico z łapeczką w górę, więc tak jak on zostawia łapeczkę w górę, to i tak samo jak wy. Zostawiacie jak najwięcej łapek w górę i jak najwięcej subskrypcji. Jezu, jak mi się teraz <laughs> język plącze w ogóle. Sorry za to, ale ok. Tutaj w ogóle wam pokażę, jakich mam zadymiarzy. Mam 29 na 38, jeszcze 9 mi brakuje. Tutaj mam takich w ogóle zadymiarzy, mam wszystkie epickie. Dwa chromatyki chciałam powiedzieć. Dwa mityczne i chromatyka. No, takich mi brakuje. Dobra, ja tu sobie może wybiorę B. Dzisiaj taki... Dobra, tak sobie to. Dzisiaj taki luźny trochę odcinek z gry Brawl Stars. Taki na przywitanie. Pewnie większość z was zna tą grę. Dobra, to też gram z Rico akurat. Ale się uparł. Już nie może tej skrzynki pootwierać, nie? Dobra, tu tego El Primo trzeba i tą Piper. Jezu, ja mam takie lagi, że ja się ruszać nie mogę czasami, tak mi ścina. Dobra, tutaj mam dużo. Ej, to chcę robić jakoś. Tego Rico tam, żeby... Ej, no ja się ruszać nie mogę. I przez to zginam. Mi nie pokazuje, że mam lagi, ale ja. Pierwszy mecz przegrany. Mi w ogóle nie pokazuje, że ja mam lagi. Minus 5 pucharków, świetnie. Ale mi strasznie ścina, właśnie nie wiem czemu. Ale dobra. Tutaj może teraz zróbmy tak. Wylosuję zadymiarza. Wiecie, zamknę oczy i tak przeskroluję i wybiorę zadymiarza. Nie no, nie wierzę. Ja tak nie cierpię Tika, a akurat to musiał być Tik. Ja nie mogę. Ale ja tu mnie ktoś zaprasza, ale odrzucę. Ja nie mogę. Teraz się wkurzyłam. Ja tak nie lubię Tika, a to musiał być akurat Tik, tak?
Świetnie, jeszcze mnie tu porobią, nie? W ogóle to coś ma mało życia, słabo bije. W ogóle <laughs> ciężko tym czymś trafić. Nie wiem, kto lubi Tika, ale pewnie większość z was lubi, większość z was nie. Jezu, jak mi się strasznie język mi się plącze. No nie wiem zresztą. Ale ja nie cierpię. Jeszcze mój gostek zginął, nie? To ja tutaj przykampię, żeby się mój gostek odrodził w ogóle. Dobra, mój gość jest. Ja akurat ten meteoryt w niego wali. Tam trzeba ich. Ła! Ale jaja. Normalnie to ja bym go zabiła, nie? Nie! Kulkę wypuściłam tylko, nie? A w sumie i tak trzecie miejsce. Plus jeden pucharek. Więc nie jest źle, wam powiem. W sumie dobrze, bo ja nie umiem nawet grać tikiem. Kurczę, no to... Dobra, nieważne. Znowu. No, w sumie przeskroluję. Pam! Sobie ulepszymy ją. Ja w sumie lubię Pam. Nie jest zła i nadal nie wiem, czemu ja w tych znajomych chodzę. Chyba z przyzwyczajenia czy coś. Dobra, tutaj. Gramy z Penny. Marcel. Jak to Polak, to pozdrawiamy Marcela. Wygląda na to, że Polak, ale nie jestem pewna, nie? Tutaj zaraz mnie porobią jeszcze, to by było. Aha, jeszcze mojego Marcela zabili. Dobra, tutaj... Czemu ten gość mnie tak cały czas goni? Dobra. Odpuścił chyba. Marcel, odradzaj się. Rusz się. Ej, czemu Marcel się kampi? Marcel! Niech ten Marcel wyjdzie z tych krzaków w ogóle, nie? A ja tu sama muszę grać i tu zaraz zginę. Ktoś się tu w ogóle kampi czy coś? Chyba nie wiem. No, mój Marcel się ruszył. XD. Tego... Ej, ja w ogóle tego nie zobaczyłam. Dawać go, dawać go, no. Zjeżdżaj tu mój power. Dobra, ukradłam powera z mojego Marcela. Chyba. To sobie... Czemu ja tutaj to leczenie? Przecież zaraz ta chmura sobie to leczenie, ale ok. Marcel, rusz się. Jezu, czemu mój gościu się nie rusza?
Fajnie. Ten gościu chyba ma lagi czy coś, bo ja nie wiem. Aha, jeszcze meteoryt mnie zwalnia. I jeszcze do chmury mnie wywaliło, tak? Dobra, nie no, ja tu zaraz zginę chyba. Dobra, uciekam. Okej, tutaj ktoś się kampi w ogóle, bo ja cały czas mam przeczucie, że w jakimś miejscu ktoś się kampi. Tutaj mi ukradł gościu wredny power. Dobra, chciałam postawić leczenie, ale nie zdążyłam, ale dobra. Mój Marcel zginął. Przynajmniej drugie miejsce, to w sumie nie tak źle. Już teraz sobie solo zagramy. Dobra, teraz sobie może solo zagramy. Okej, tutaj znowu przeskroluję. Poco. No okej. Czemu ja cały czas w tych znajomych chodzę? To jest nienormalne jakieś. Lol. Poco na solo, no nie wiem, czy to jest jakieś fajne połączenie, bo dla mnie chyba nie. Bardziej jak już to na duo, ale dobra. Gramy solo. Pod skrzynkę, bo sobie pójdziemy, nie wiem. Dobra, pod skrzynki tutaj rozwalimy. No szybciej rozwalaj to. Mamy 3 cuby. Tam jest Surge. Ja w ogóle bym chciała mieć tam tego skina do Surge'a. Ej, gdzie ten gościu? Tylko najpierw muszę go wbić. Dobra, bitę zabiłam. Tutaj ten kar też. Tego w ogóle kulkę goni, nie? No właśnie tego skina bym chciała mieć, tylko muszę go wbić właśnie. Dobra, tutaj chyba się poleczę, bo nie chcę zginąć. Tutaj tą Pam trzeba zabić. Okej, jest git. Leczonko! Zjeżdżaj, gościu! <laughs> Ej, co się stało, że ja nie zginęłam jeszcze? Ale na serio, cud się jakiś dzieje. Ja jeszcze nie ginę, a się nie kampię. Jak to możliwe? Ej, hello. <laughs> Te kulki są koszmarne właśnie. O.
Ła! Dobra, mamy. Tutaj ukradłam cuby, ale dobra. Ej, możemy to wygrać w sumie. On ma 3 cuby, ja mam 8. Więc w sumie może tutaj być. No i jest. Tutaj sobie emotkę taką wstawię. Jesteś numerem 1. Aha. Dobra, teraz sobie, bo w sumie nagrywamy odcinek. Weź mnie, kurczę, nie zapraszaj. Nie przeszkadzać sobie damy, żeby wiecie. Dobra, mamy. Dobra, myślę, że na tym skończymy nasz odcinek. Więc to było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Będę starała się zbierać rzeczy z karnetu, więc. I będę ogólnie różne openingi robiła i takie tam, nie? Więc zostawiajcie jak najwięcej subów, łapki w górę. Ja na serio, jak mi się ten język plącze. No i to będzie na tyle. Narka.